Czytanie z Pieśni nad Pieśniami. Ukochany mój, oto on, oto nadchodzi. Biegnie przez góry, skacze po pagórkach. Umiłowany mój, podobny do gazeli, do młodego jelenia. Oto stoi za naszym murem, patrzy przez okno, zagląda przez kraty. Miły mój odzywa się i mówi do mnie: powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź, gołąbko moja, ukryta w zagłębieniach skały, w szczelinach przepaści, ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć swój głos, bo słodki jest głos Twój i twarz Twa pełna wdzięku. Miły mój, mój miły jest mój, a ja jestem jego. On mi powiedział: połóż mię jak pieczęć na Twoim sercu, jak pieczęć na Twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak otchłań. Żar jej to żar ognia, płomień Pana. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Oto Słowo Boże.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana, świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: nie każdy, który mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się w ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kingo, Tomaszu, rodzino, zaproszeni goście. Jak powiedziałem na początku, bierzemy udział w niezwykle podniosłej chwili. Czasem się zastanawiam, dla kogo ten czas jest bardziej stresogenny, stresochłonny, trudno powiedzieć. Ale jedna z bardzo ważnych, podstawowych spraw. Pomimo tego stresu zapewniamy sobie wzajemnie tą pewność, że Pan Bóg właśnie dzisiaj, w tej chwili bierze was za ręce i chce przeprowadzić was przez wasze życie. Przyznam się, że przed ślubem dzwonił do mnie ojciec panny młodej i powiedział: najmłodsza. Nie wiem, czy to oczko w głowie tatusia, trudno powiedzieć, aczkolwiek, e, moi drodzy, z jednej i z drugiej strony, rodzice, wy nie tracicie dzieci, wy zyskujecie kolejne. Pamiętajcie, nie tracicie dzieci. Teraz wasza rodzina właśnie dzisiaj się powiększa. Tomek przychodzi do rodziny Hićkiewiczów, Kinga do rodziny Cekałów. I tak już jest. Takie są koleje losu. Tak ten świat jest zbudowany. I my wszyscy mamy być dowodem na tą Bożą miłość. Bo Pan Bóg stworzył człowieka właśnie z miłości. Po to, aby kochać, aby miał się z kim podzielić miłością.
I tak na dobrą sprawę, gdy zaczniemy od samego początku, to widzimy, że Pan Bóg stworzył w raju, może najpierw w ogrodzie Eden, mężczyznę. Mężczyzna ponazywał wszystkie zwierzętka, ponadawał im imię, oswoił ich. I kiedy już z ogrodu stał się raj, została stworzona kobieta. Ale w jaki sposób? Doskonale wiemy, jak mówi Pismo Święte, z żebra mężczyzny. Dlaczego akurat żebro? Bo żebro jest, moi drodzy, najbliżej serca. Tak, Tomek. Co ci powiem? Skazany jesteś na miłość do Kingi. Masz ją kochać, bo to jest twoja połowa. Kinga została ci ofiarowana z miłości Bożej do ciebie i wzajemnie. Rozumiemy? I o tym mocno musimy pamiętać. A w świecie dzisiaj, kiedy spotykamy się, zderzamy się z tymi słowami, ileż jest dzisiaj mów, słów, przepowiedni różnego typu, jest nieraz bardzo dużo słów, ale te słowa często uciekają w naszym życiu, w naszym, w naszej codzienności gdzieś obok. A my mamy słuchać Boga. I Pismo Święte mówi nam, w jaki sposób mamy się zachowywać, w którym kierunku mamy iść. Pismo Święte pokazuje nam, co tak naprawdę jest budowaniem na skale. I dzisiaj w tym świecie wielu ludzi słucha, ale nie wszyscy słyszą. Dlatego jest tyle problemów z małżeństwem, dlatego jest tyle rozwodów, tyle kłopotów. Wy, moi drodzy, macie być dowodem na to, że słyszycie Boże Słowa. Nie tylko słyszycie, ale i wypełniacie, że budujecie wasz dom, rodzinę, waszą codzienność na skale, jaką jest Jezus. Dzisiaj dajecie tego dowód. Dzisiaj przed Jezusem wasze słowa tak chcę, biorę Ciebie, będą dowodem przed Bogiem, a my jesteśmy wszyscy tego świadkami na waszą wzajemną miłość. Pamiętajcie, że życie to nie bajka, że tylko w bajkach są sytuacje, że wszystko kończy się pięknie, szczęśliwie. Różnie bywa. Ale jeżeli oprzecie się na Bogu, to każda wasza decyzja życia będzie dobra, piękna, wartościowa. Będzie budowana na skale. Budujcie wasz dom na Chrystusie, bo ktokolwiek się na nim oprze, ten zwycięży.
Piękne czytanie było dzisiaj czytane, hymn o miłości. Co nam mówi święty Paweł? Niesamowita sprawa. Ja wam wskażę jeszcze większe dary. Choćbyśmy mieli nie wiadomo jakie talenty, sytuacje życia, najważniejsza w życiu człowieka jest miłość. To Bóg z miłości będzie nas sądził. To Bóg z miłości spojrzy na nasze życie, na naszą, na naszą codzienność. I gdy nieraz będzie ciężko, będzie trudno, przypomnijcie sobie ten hymn. Nawet wiem, że gdzieś mama wydrukowała sobie te słowa. Warto sobie tą kartkę jakoś zatrzymać. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości. I choćbym miał nie wiadomo co, bez miłości jestem jak cymbał brzmiący. Piękne porównanie, cymbał. Bez miłości nic nie jest warte. I proszę, proszę spojrzeć jeszcze raz na ten fragment, ale bardziej z perspektywy rachunku sumienia. Dlaczego? Pytajcie się bardzo często, czy Kinga jest cierpliwa, czy Kinga jest łaskawa, czy Tomasz nie zazdrości, czy Tomasz nie unosi się pychą, gniewem. To jest niesamowity rachunek sumienia na waszą drogę życia. I wierzcie mi, że opierając się na tych słowach, słysząc te słowa, wypełniając je, to będziecie szczęśliwi. Będziecie napełnieni Bożą miłością. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a bez miłości byłbym niczym. Wasza miłość teraz ukazywana jest każdemu z nas. Niech Bóg będzie strażnikiem waszej miłości, waszej wierności i waszej ufności w codzienność. I On pomoże budować wam wasz dom rodzinny na skale, jaką jest Chrystus. Amen.